Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dzisiaj taki odcinek tylko z dwie zdrapki. Mam pełny portfel i mega pensję. Mega pensja z numerem siedemnastym, a portfel z numerem piątym. Wkład to czterdzieści złotych. Zobaczymy, co mi się uda dzisiaj wydrapać. Szukamy tutaj wygrywających, jest trzydzieści dziewięć, osiem, trzydzieści dwa, trzynaście i trzydzieści pięć. Takie cyfry wygrywają. A mamy tak. Dwójka, czterdzieści trzy nie ma, pięć nie ma, dziewięć nie ma, dwadzieścia dziewięć też nie. Kolejny mamy mega pensja, osiem. No dobra, to będzie jakaś wygrana. Jedenastka, trzydzieści sześć nie ma i szesnaście nie ma. Kolejny rządek, czterdzieści osiem, nie mamy czterdziestek w ogóle. piętnaście, dwadzieścia dwa i siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, cztery i jeden, czyli tylko jest ta jedna wygrana, a tu mamy o trzydzieści złotych. No to zaskoczenie. Mega pensja P P P. Ok, i zobaczmy teraz pełny portfel. I tu sobie zobaczymy wygrywające mamy takie jak pięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy i dwadzieścia osiem. A tu możemy jeszcze znaleźć y, koronę. dwadzieścia pięć. No, zaczynamy blisko. dziewiętnaście, dwa, a tutaj dwadzieścia jeden. Ok, tutaj jest dziewięć, trzydzieści cztery, siedemnaście i dwanaście, czternaście, dziesięć, trzynaście nie ma, czwórki nie ma, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, piętnaście, jeden, dwadzieścia sześć, osiemnaście i szesnaście. Także ta strona pusta. Zobaczmy sobie y, tą grę trzecią. Szukamy trzech identycznych.
To jest trzydzieści dwa razy sto, dwa razy dwa miliony, dwa razy pięć tysięcy, dwa razy sto pięćdziesiąt i pięćset, czyli pusto. A tu szukamy dwóch identycznych symboli. Nie ma, nie ma, nie ma. Tu też są różne. Tutaj też różne, różne i różne. Czyli portfel jest pusty. Ale dyszka na minusie może być. M, M C. Mega pensja dała trzydzieści złotych z wygraną. Zdrapka z numerem siedemnaście, wersja różowa. Dzięki Wam bardzo za oglądanie, za subskrypcję i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!